Miłość zawsze wygrywa, tak jak Chrystus wygrał. Miłość wygrała, miłość zawsze wygrywa, aczkolwiek czasami wobec konkretnych wydarzeń i sytuacji może wydawać się nam nieskuteczna. Nawet Chrystus wydawał się bezsilny, gdy wisiał na krzyżu. Bóg zawsze może więcej, niż się nam wydaje. Wszędzie w społeczeństwach, w naszych wsiach, w naszych dzielnicach, w naszych fabrykach i w naszych biurach, na naszych spotkaniach między narodami i rasami, serce z kamienia, serce zasuszone musi przeobrazić się w serce z ciała, otwarte na braci i otwarte na Boga. Jest to konieczne dla pokoju, dla przetrwania ludzkości. To przekracza nasze siły. Jest darem Boga, jest darem Jego miłości. My mamy pewność Jego miłości.